Witam ponownie. Za mną prowincja. Wiosna, ptaki śpiewają, mgła. Właśnie ta mgła trochę nie była planowana, ale mam nadzieję, że to się zmieni wkrótce. Dziś planuję eksplorację górsko-odkrywczą. Jadę tu niedaleko za Beppu, całkiem niedaleko. Są niezbyt wysokie góry, ale zawierające w sobie dużo ciekawych rzeczy, kaplic, świątyń i innych niespodzianek. Poza tym jedna z tych gór, na którą się właśnie dziś wybieram, określana jest mianem Góry Świętej, ale o tym może po drodze. Na początek zauważyłem przy drodze jadąc taką oto tablicę, miejsce ukryte w grocie, coś w rodzaju kaplicy. Napisane jest, że 10 minut wspinaczki z tego miejsca. Często bywa w takich przypadkach oznakowanie jest tragiczne, czyli tu jest tylko generalnie jakaś droga, która wygląda tak, jakby była drogą wyłącznie wewnętrzną do tego domu dojeżdżającą. Ale widzę tam za nim jakąś dróżkę z tyłu, która niby tam w górę wiedzie, więc zakładam, że to, bo innej opcji tu nie widzę, bo prawej nie ma nic, żadnej drogi. Szybka zmiana czapki na kapelusz eksploratora i już jestem gotowy. Wygląda tak, jakbym komuś wbijał na podwórko. Tutaj jest jakaś dróżka wiodąca tam do góry, więc spróbuję tędy. Tam na tyłach nawet dom taki z klasyczną architekturą, który już widzieliście niejednokrotnie, pokazywałem. No dobrze, i co? Jest tutaj tak dosyć mocno pod górę, więc może i faktycznie to tu będą jakieś skały tam wyżej. Aha, tu jakaś jest kaplica, ale to chyba nie jest to. Nie, nie, zdecydowanie. Muszę powiedzieć, że nie wygląda to optymistycznie. No, ale spróbuję tą ścieżką podejść w górę jeszcze. Stromo i ślisko to. Ścieżka chyba nie jest zbyt często odwiedzana. Mega ślisko tu.
Mega zrujnowany ten lasek bambusowy. Jak widzicie. No ale dobra rozgrzewka przed właściwym. Góra, na którą mam zamiar wejść dzisiaj, dwa szczyty właściwie. Mają tam po 600 parę metrów. Czyli nie najwyższe, ale też już całkiem przyjemny. O, faktycznie parę minut, ale intensywnie. Ok, moi drodzy, mamy to. Jest tu jeszcze po tych kilku wyrzeźbionych stopniach w skale. Muszę podejść na górę, żebyśmy mogli zobaczyć sobie tutaj. O, no jest jaskinia. Coś takiego. A teraz możecie zobaczyć, jak to się prezentowało. Te ostatnie metry zwłaszcza, bo tutaj są niby takie stare, wydrążone stopnie, ale te liście są, więc tu jest taka jeszcze boczna nawa jakby. A tutaj główna kaplica i są trzy stare rzeźby. Tutaj jest jakaś legenda, której niestety nie byłem w stanie do końca zrozumieć, głosząca o pewnej bogini, na której cześć tutaj jest zbudowana ta dżindża. Te deski tak się trzymają na słowo honoru. Wow. Te figury drewniane są mega zabytkowe, muszą być, spójrzcie na nie. Ta jest największa. Mega. Uwielbiam takie zabytki. Warto to było wejść, żeby zobaczyć coś, co jest tak niebywało stare. Spójrzcie na tę figurę. A ta po prawej ma resztki koloru, jeszcze resztki farby. Może też z drewna wykonana, ale na tej widać, jak czas odcisnął swoje piętno. Niesamowite to jest. Spektakularne miejsce i jak duża część rejonu tutaj Kunisaki w stronę Usa i Nakatsu można czuć taką spirytualną więź z tą naturą. Niesamowite. Okej, wracam i jedziemy do głównego miejsca wspinaczkowego.
Okej, biegniemy do samochodu. Tutaj jeszcze mam, nie wiem, ze 20 minut, myślę 15 może dojazdu i tam pełna wspinaczka w jedną stronę 1,5 godziny plus mnóstwo filmowania po drodze, więc myślę, że wypełni mi to już resztę dnia. Teraz chowam kamerę, bo tu jest prawie jak zjeżdżanie na saneczkach. Teraz poruszam się już bardziej na odludziu, taką właśnie krętą górską drogą. Przez kilka kilometrów jeszcze będę jechał dokładnie jakieś około 4, aby dostać się do miejsca, skąd można rozpocząć tą wędrówkę. Podejrzewam, że będę tam jedyną osobą dziś. Jest środek tygodnia. Poza tym no, to jest takie miejsce dosyć już na uboczu. Ale takich smaczków właśnie dużo tu występuje, zwłaszcza w tym rejonie. Co ciekawe, szukając informacji na temat tej trasy, co tam można spotkać, jak tam można się dostać, odkryłem kolejną górę, który to szlak po tych górach, po tych klifach w zasadzie jest bardzo podobny do tej góry z odcinka Krok od śmierci Nakadake. Więc okazuje się, że mamy tu jeszcze jeden podobny, może nie aż tak ekstremalny, ale bardzo podobny szlak do zaliczenia całkiem niedaleko od Beppu, więc myślę, że tam dotrzemy prędzej czy później. Cześć dziewczyny, co słychać? Okej, ja lecę dalej. Mgła na razie nie ustępuje jeszcze niestety. Wygląda na to, że dotarłem. Trzydomowa wioseczka i nawet tu parking powinien być, zgodnie z informacją. Bananowiec. Stara chatka. Ok, zostawmy auto. Jestem na miejscu, zaczyna się nieco przejaśniać. Jeszcze dwa słóweczka na temat tego miejsca startowego i tej małej wioseczki.
Nareszcie zupełna cisza i spokój, słychać tylko ptaki. Nawet jednego człowieka tutaj nie widziałem jeszcze. Domów jest naprawdę może z 5, 6, nie wiem, nie więcej chyba. I wszystkie są praktycznie bardzo stare. Zobaczymy, o której wrócę, bo może bym tutaj zrobił jakiś taki spacer po tej wiosce jeszcze, bo tam z tyłu widziałem taki zabytkowy, ona większość z nich są w sumie zabytkowe. Gdzieś w tamtą kierunku będę się posuwał. No tak jak widzicie, jest całkiem nowo przygotowane to miejsce. Są nowe ławki, toalety wam zaraz pokażę, są naprawdę luksusowe na takie miejsce. I jest tablica startowa, więc jestem tu na dole. Później idąc z prawej nadbiegną dwa dziki, z lewej to również dwa, z lewej ptak. I tu mniej więcej w tym rejonie jest pierwszy szczyt jakiejś góry, nie pamiętam której. Jakieś też będą ciekawe w skałach rzeczy. I później kontynuacja do góry, na samym szczycie tam jest 647 metrów góra. Finałowa destynacja też z jakąś świątynią na szczycie. Tam bardzo bym chciał wylecieć z dronem, jakby tam mgła się uspokoiła, bo moglibyśmy zobaczyć wtedy już drugie wybrzeże, czyli miasto Usa, być może nawet na Katsu fragment. No ale zobaczymy, jak tam dotrzemy. Tymczasem ruszajmy. Zwróćcie uwagę na toaletę. To jest pisuar, dywan, bardzo przyjemny klimat. Lata 80. Polska, czyli boazeria. I tutaj to samo. Mega czysto. Jest światło na fotokomórkę, dywan. Wspaniale. Infrastruktura jest, tylko nie ma wspinaczy. No może w weekend tu więcej osób się pojawia. Są przygotowane kijki do wspinaczki, ale może nie będę brał. Okej, ruszamy.